Zbliżenie zrobię. O. Otwarcie przekopu. Żyjemy.
Bierzemy nasz marsz Dąbrowski z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem.
Przejdzie walkę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, zwyciężać mamy.
Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z
narodem.
Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem
złączy się z narodem. Ania im zaworem
dla ojczyzny ratowania rzucił się za morze. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem
złączył się z narodem.
Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Ojciec do swej Basi mówi zapłakany, słuchaj jedno, ponoć nasi biją w tarabany. Marsz, marsz Dąbrowski,
z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski,
z ziemi włoskiej do Polski, za twoim
przewodem
złączył się z narodem.
Statki oddają cześć. Każdy ma inną syrenę.
No teraz będzie przemawiał prezydent Duda. No ale niestety będziemy widzieli jego plecy, jego plecy tylko widać. Tyłem do frontu, tyłem do ludzi. Tylko w namiocie ci są przodem. Nawet nie słychać, nie zrobili głośników dla nas.